Inspekcja pojazdu. Warsztat samochodowy Norymberga. Inspekcja pojazdu jest uznawana za poddawanie go regularnym przeglądom technicznym, podczas których sprawdzane są w szczególności systemy bezpieczeństwa i stan techniczny pojazdu. Inspekcję traktuje się jako dobrowolne kontrole pojazdu, które można wykonać w warsztacie samochodowym Norymberga. W nowszych modelach samochodów często automatycznie obliczany jest termin następnej kontroli pojazdu. Jeśli termin ten nie zostanie zachowany i inspekcja nie zostanie wykonana, posiadacz pojazdu może stracić prawo gwarancji na nowe auto. Dlatego też właściciele pojazdów powinni regularnie przeprowadzać w samochodach niezbędne inspekcje techniczne. Najlepiej, aby były one przeprowadzone w specjalistycznym warsztacie, np. w warsztacie samochodowym Norymberga, który świadczy usługi w tym zakresie. Jako profesjonalny autoserwis samochodowy, warsztat samochodowy w Norymberdze przeprowadza zarówno przeglądy, jak i inspekcje techniczne pojazdów wszystkich marek. Warsztat samochodowy Norymberga, dzielnica Katzwang, specjalizuje się jednak w inspekcjach pojazdów osobowych. Zachęcamy więc Państwa do przeprowadzenia kontroli pojazdów w warsztacie samochodowym w Norymberdze, szczególnie kiedy w Waszym pojeździe zapali się ostrzegawcza lampka check. Inspekcje techniczne powinny być dokonywane również sezonowo, to znaczy na wiosnę i przed zimą. Warto wówczas sprawdzić następujące podzespoły i części pojazdu: amortyzatory i hamulce, filtr kabinowy, filtr paliwa, filtr powietrza, olej silnikowy, stan i ciśnienie opon, płyn hamulcowy i układ chłodzenia, układ wydechowy, instalację LPG, jeśli jest zamontowana w pojeździe, układ kierowniczy i zawieszenie oraz wycieraczki. Inspekcje techniczne pojazdu są bardzo ważne w utrzymaniu samochodu w dobrym stanie technicznym. Jeśli zatem potrzebujesz wykonać inspekcję techniczną w swoim pojeździe, zadzwoń do warsztatu samochodowego Norymberga pod numer telefonu 0911 25 41 96 36 i umów się na wizytę w naszym autoserwisie. Nasz doświadczony i kompetentny personel chętnie doradzi i odpowie na Twoje pytania. Gwarantujemy najwyższą jakość świadczonych usług. Inspekcja pojazdu, przegląd techniczny, warsztat samochodowy Norymberga.